Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay i nagrywam dla Was nowości. Tutaj oglądam piękną muślinową koszulę za pięćdziesiąt złotych w kolorze białym, takim śmietankowym niech będzie. I tutaj do X L-ki macie największą, jeżeli chodzi o rozmiar. Bardzo fajne są też te spódnice. Spódnice są w paseczki. Jak widzicie teraz bardzo gdzieś modny ten niebieski kolor. Mnie się osobiście też bardzo podoba. I zobaczcie, tutaj taka spódnica z troczkiem w pasie, na gumie, kosztuje pięćdziesiąt złotych. I tutaj mamy dwa X L. Troszkę większa rozmiarówka od koszuli. No i kolejna rzecz, czyli kolejna koszula, piękna, ażurowa. Tutaj zapinany mankiet na guziczek, oczywiście cała też na guziczki, kołnierzyk, tak się prezentuje z tyłu. Ładnie tutaj karczek jest, więc będzie się ładnie układała na plecach. I tutaj jeszcze cenę Wam pokażę tej koszuli, sześćdziesiąt złotych i tutaj mamy dwa X L, największy rozmiar. Tutaj kolejne rzeczy. Właśnie nie wiem, czy to, to jest chyba sukienka. Fajne też jest ten, to połączenie właśnie niebieskiego, takiego ciemniejszego z bielą. Fajnie to wygląda. Tutaj macie gumkę z przodu i z tyłu do podtrzymywania. I tutaj X L K, największy rozmiar od dwa X S, słuchajcie, i kosztuje pięćdziesiąt złotych. Bardzo fajnie wygląda. Kolejne bluzeczki to też ażurkowe. Tutaj akurat złapałam taką, nie wiem, czy gdzieś tam chyba została przewieszona, bo widzę, że wisi jedna X L K i tutaj macie w cenie trzydzieści sześć złotych. I są jeszcze też, zobaczcie, te, te tak mi się wydają ładniej wyglądają, te właśnie, troszkę takie grubsze te ramionczka, tamta jest troszeczkę inaczej szyta. Też cała taka ażurkowa, bardzo fajnie wygląda. Właśnie do takiej spódnicy w paseczki niebieskiej, super zestaw. I tutaj mamy cenę czterdzieści złotych. No i tutaj X L K, największy rozmiar, jeżeli chodzi o tą propozycję w Sinsayu. No i tutaj odwracam wzrok, słuchajcie, a tu piękna katana, bardzo ładna, bardzo ładny jeans, kołnierzyk, tutaj element dekoracyjny, jak widzicie, takie fajne kamyczki poprzyszywane, tak się prezentuje z tyłu. Bardzo ładny kolor, sto dziesięć złotych kosztuje. I rozmiarówka, już Wam tutaj sprawdzę, mamy do dwa X L, także fajnie, większe katany też są.
Tutaj mamy cały taki stół, na którym znalazłam bardzo fajne shorty z wysokim stanem w kolorze białym, w kwiatuszki żółte. czterdzieści cztery to największy rozmiar i kosztują sześćdziesiąt złotych. Z tyłu mamy klasykę, dwie kieszenie, tutaj dół spodenek też jest taki postrzępiony i też są fajne koszulki, tutaj akurat taka kolorowa, nawet fajnie właśnie do takich spodenek by wyglądała w cenie trzydzieści złotych i tutaj rozmiarówka niestety tylko do X L-ki, ale myślę, że te koszulki właśnie są teraz oversize'owe, więc na pewno będzie dobra. Jeszcze na wieszaku wisiała właśnie taka kolejna propozycja za czterdzieści złotych do X L-ki ażurkowej bluzki. Tym razem ona jest zapinana, zobaczcie, to jest taka bardziej kamizelka na trzy guziczki zapinana, także no też bardzo ładna. Pokazywałam Wam ostatnio piękne shorty żółte. Teraz znalazłam taki jeans w kolorze żółtym, najmodniejszym kolorze tego sezonu. Bardzo ładnie do bieli wygląda. Myślę, że na lato, na właśnie wieczór, bo nie jest to taki bardzo gruby jeans, siedemdziesiąt złotych, kosztuje czterdzieści cztery, czy nawet właśnie na teraz na wiosnę, która nas no niestety nie rozpieszcza, jeżeli chodzi o temperaturę, chociaż dzisiaj całkiem przyzwoicie słoneczko. Tutaj mamy kolejną propozycję, kolejna piękna sukienka, tym razem na ramionczkach, niebiesko-białe paski za sześćdziesiąt złotych i tutaj macie dwa iks el, największy rozmiar. Na pewno się będzie pięknie prezentowała, bardzo ładnie wygląda, przynajmniej na wieszaku. Kolejna niebieska, <laughs> także słuchajcie, obrodziło w ten niebieski. Mamy z przodu i z tyłu gumę, cienkie ramionczka, sukienka jest długą sukienką, idealna na letnie wyjazdy, na plażę lub po prostu do miasta z jakąś tam katanką. dwa iks el największy rozmiar i pięćdziesiąt złotych to cena tej sukienki. Kolejna sukienka, tym razem taka bardziej bym powiedziała wizytowa, również długa, bardziej elegancka. Nadawałaby się właśnie na jakieś wyjście typu chrzciny, komunia, może nawet wesele. Bardzo fajna propozycja i sukienka kosztuje sześćdziesiąt złotych. I tutaj macie dwa iks el największy rozmiar. Do tego właśnie coś tutaj z różowych propozycji, czy na przykład taka różowa marynarka, czy katana. Na razie jeszcze Wam pokażę spódnicę, która też mnie zachwyciła. Spódnica jest na gumie i jest spódnicą plisowaną. Zobaczcie, jak też pięknie wygląda, jak ona ładnie to wygląda w ogóle przy tym różowym kolorze. Fajną tworzy Tutaj taką, no taki zestaw kolorystyczny dwa iks el i sześćdziesiąt złotych kosztuje. To jest ten sam materiał, który jest na sukience. Ja właśnie mówiłam o takiej katanie tutaj w różu i ona kosztuje osiemdziesiąt złotych. Ma taki ażurowy dół, wygląda bardzo fajnie. dwa iks el, największy rozmiar. Zobaczcie teraz całej okazałości katankę. I kolejna propozycja to jest taka biała sukienka, no powiedzmy śmietankowa. Tutaj macie materiał prążek, pięćdziesiąt złotych cena, dwa iks el największy rozmiar. Dół tutaj jest już z innego materiału, ale czy ma kieszenie? Ma. <laughs> Najważniejsze, słuchajcie, że są kieszenie. Bardzo fajna też propozycja z takim koszykiem właśnie, który tutaj jest u góry. No świetnie to będzie wyglądało. Kolejne sukienki, tym razem z tyłu guma, przodu cały tutaj haft. Na cienkich ramionczkach również są to sukienki długie, na dole macie taką jedną falbankę, dwa iks el największy rozmiar, cena osiemdziesiąt złotych i macie w kolorze białym oraz w kolorze różowym jeszcze taką wersję dostępną. Pięknie wyglądają te sukienki, naprawdę jestem zachwycona dzisiaj, słuchajcie, w Sinsayu, w końcu mnie się tutaj wszystko podoba. Ta sukienka też jest całkiem, całkiem, e, też guma z przodu i z tyłu. Rękawek, jak widziałyście, znowu taki zrobiony na bufkę. E, tutaj dwa iks el, jeżeli chodzi o tą propozycję, i siedemdziesiąt złotych to cena tej sukienki. Pięknie jest, bardzo jasno, różowo, niebiesko, śmietankowo, beżowo. Piękne kolory, wiecie, letnie. Tutaj fajne też spodenki. Fajne, bo takie właśnie do latania, słuchajcie, na co dzień kosztują czterdzieści złotych. dwa iks el największy rozmiar, mają też kieszonki, mają gumę i troczek w pasie, także propozycja bardzo wygodna. Kolejne rzeczy, zobaczcie, wydaje mi się, że to ten sam materiał, który był na sukience i na spódnicy. Mamy tym razem bluzkę, bluzka z pięknie obszytymi materiałem, guziczkami, z tyłu tak się ładnie układa. I tutaj, zobaczcie, ładnie tak, można podpiąć sobie też. trzydzieści złotych kosztuje ta koszula i dwa iks el największy rozmiar. Do białych spodni albo do właśnie białej spódnicy, która tutaj wisi, również jest świetna. Ona ma podszewkę, więc całkiem nieźle. No, oczywiście guma, więc tak jak mówię, wygodna propozycja, pięćdziesiąt złotych i dwa iks el tutaj mamy <clears throat> dostępność rozmiarów.
Kochani, oczywiście na początku filmu, to w zasadzie to już w połowie, <laughs> bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. A tutaj już Wam pokazuję, słuchajcie, spodnie. Tutaj mamy taki dodatkowy materiał jakby, troszkę może jakby to miało imitować spódnicę, spodnie, czy po prostu spódnicę dwa iks el i tutaj mamy cenę sześćdziesiąt złotych. Fajny też ten print do białej, właśnie takiej ażurkowej bluzeczki, super by to wyglądało w zestawie. I tutaj, kochani, jeszcze pokusiłam się na sprawdzenie ceny takiej bluzeczki. Ona ma tutaj ten rękawek taki krótszy, ale całość obszyta właśnie jest haftem i to też daje uroku tej bluzce. Niby prosta, a jednak z takim twistem za trzydzieści złotych, X L największy rozmiar. Tutaj kolejna sukienka, jak widzicie, jest to sukienka maxi, ma ramionczka i ma paseczek. Nie wiem, jak tutaj wygląda to na tym materiale. Jeżeli chodzi o cenę, to czterdzieści złotych i dwa iks el, więc kolejna letnia, piękna propozycja do klapeczek. Tutaj taka basicowa spódniczka w kolorze hmm, taki rudy, brązowy, trzydzieści złotych, X L to największy rozmiar, jeżeli chodzi o tą spódnicę i do tego na przykład, zobaczcie, taka wąska, prosta spódnica i do tego taka bluzka. Super, bo ona jest też na podszewce, bo niektóre rzeczy, jak pamiętacie, z poprzednich filmów są po prostu bez podszewek, więc nie wiem, jak to w tym chodzić. czterdzieści złotych, dwa iks el największy rozmiar, a ta naprawdę ma podszewkę, podszewkę i wygląda ślicznie, czy właśnie do takich beżowych spodenek. Super zestawienie. Znalazłam Ci jeszcze takie koszula z takim motywem, no można powiedzieć kwiatowym, czarno-białe. Tutaj macie taką stójkę, guziczki. dwadzieścia sześć złotych kosztują te koszule. Są do rozmiaru dwa iks el. Bardzo fajna propozycja, uważam. Materiał taki lejący i tutaj macie jeszcze kolejny print. Tutaj już takie rozmyte, czarne, no jakieś tam elementy, łatki powiedzmy. I tutaj mamy dwadzieścia sześć złotych też cenę i też dwa iks el największy rozmiar. Taka bluzka, jak pracujecie właśnie gdzieś w biurze, na pewno Wam się przyda na co dzień do pracy. Tutaj mamy za pięćdziesiąt złotych kolejną piękną sukienkę w odcieniach niebieskiego i bieli do dwa iks el. No i te sweterki, powiem Wam, wyglądają bardzo schludnie na wieszaku. One, jak widzicie, mają te fajne takie dżeciki. X L tutaj największy rozmiar i one są w cenie dla przypomnienia pięćdziesiąt złotych, bo chyba kiedyś je prze-, pokazywałam, ale powiem Wam, że naprawdę Wyglądają jakoś tak schludnie i musiałam Wam, <laughs> Wam jeszcze raz pokazać. Kolejna propozycja to spodenki białe, fuksjowe i niebieskie. To jest hit, słuchajcie, Sinsaya. Mają kieszonki, oczywiście jest guma, bardzo wygodna propozycja. Do tego też dostaniecie koszulę, których dzisiaj tutaj akurat na sklepie nie ma, ale na stronie na pewno trzydzieści złotych, dwa iks el, największy rozmiar. To wszystko na dziś. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!